Znajdujemy się w miejscowości Fortaleza w Brazylii. Jest godzina dziewiąta dwadzieścia rano, mamy już trzydzieści stopni. Pokażę Wam w tej chwili, w jaki sposób wchodzi się do typowego apartamentu. Tutaj widzicie apartament Landscape. Pokażę Wam teraz całą procedurę bezpieczeństwa i w jaki sposób jest to wszystko yy, zabezpieczone. Tutaj widzicie w pobliżu morze, plażę i promenadę. Wszystkie apartamenty są bardzo dobrze strzeżone. Wszędzie jest ochrona, ogrodzenie. Praktycznie apartament można zostawić otwarty przez całą dobę. Nie ma żadnej możliwości, ktoś się włamał, wszedł. Pokażę Wam w tej chwili, w jaki sposób możemy wejść do środka. Pierwszy odczyt twarzy.
Acesso liberado.
Jesteśmy już w środku. Jest to typowy apartament, apartamentowiec brazylijski. Widzimy już przygotowania do świąt. Idziemy dalej. Także wjazd na parking jest zastrzeżony wyłącznie dla samochodów, które zostały wcześniej zarejestrowane w systemie. Widzimy tutaj kamery i czytniki, które szczytują tablice rejestracyjne i przepuszczają samochód dalej. Jesteśmy na recepcji. Wejście jest także strzeżone przez odczyt twarzy. Jesteśmy w środku. Znajdujemy się na poziomie minus jeden. W tej chwili możemy udać się prosto do apartamentów lub przy pomocy schodów ruchowych. Znajdujemy się teraz na poziomie zero, części basenowej apartamentów. W oddali widzicie morze. Oczywiście o tej godzinie nie ma jeszcze nikogo. Widać tutaj wyraźnie cztery wieże. Zjeżdżamy teraz na dół, wracamy do poziomu minus jeden.
Znajdujemy się w tej chwili na jednym z poziomów parkingu. Ym, Tych poziomów jest minimum trzy, w zależności od wielkości apartamentu. Do każdego apartamentu przypisane jest jedno miejsce parkingowe, ewentualnie dwa miejsca parkingowe, w zależności od wielkości. Oczywiście y, mieszkańcy lub wynajmujący mogą zostawić tutaj także rowery, motory. Wszystko jest chronione, bardzo bezpieczne. Znajdujemy się w tej chwili przy windach. Taka ciekawostka, każdy apartamentowiec ma dwa rodzaje wind. Jedna dla mieszkańców, druga dla pracowników obsługi.